Elo widzowie, tu Chopi. I gramy tym razem w te meczyki ki za kasę. To ja przewinę, aż się znajdzie rywal. O, już się znalazł. Barca. F C B. F C Barcelona. A dobra, ciekawy nick. Skład nie powala, ale ma tego samego bramkarza co ja. A ja mam lepszy skład. Moi piłkarze są lepsi od jego piłkarzy. Ciekawe, co do, doda tu montażysta. Ja się go boję. On ma, niezw- on ma niezwykłe moce dodawania rzeczy do filmów. Boję się tego. Co jeżeli doda coś wkurzającego? Co jeżeli, co jeżeli dostanę demonetyzację przez to, że pokażę logo jakiejś znanej marki w gifie? Bo to dobrze wygląda. Ale może tego nie zrobią. Lagi tradycyjne. Ty, nie no. Było już tak pięknie. Dobra, jeszcze nie wszystko stracone. Nie wszystko stra... Tak, tak. Nie, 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 nie. Yeah. Nie reagowałem na początku, bo nie mogłem uwierzyć w to, co się stało, ale teraz to, teraz to już wiem, bo to jest gra o pięćdziesiąt koła FIFA coinów. Rozumiecie? pięćdziesiąt koła. Wy w życiu tyle na oczy nie widzieliście. Za to, jaki, za to to można sobie kupić jakiegoś Zielińskiego Bieda Edition. Za jeden meczyk, rozumiecie? Zieliński, a to jest najlepszy gracz naszej reprezentacji, po Szczęsnym. Znaczy, no jeszcze jest Lewandowski, on jest dobry, ale nie kiedy jest sam.
Trzech, dwóch, na, dwóch napastników minimalnie powinno być. Ja gram w Fifie na dwóch i patrzcie, wygrywam jeden zero z Barceloną. Tylko to jest skład międzynarodowy, bo to klub. Pierwsza połowa za nami, a, wi- a wydaje się, jakby mieli zaraz poprawić ten swój wynik. Haha. Przychamiłem. Kurde. Brutal. Brutal. Do bramkarza? Czy on chce mi strzelić gola bramkarzem? Jednak nie chciał mnie upokorzyć przed widzami. Miły człowiek. Nie no, wolny? Kto to widział, żeby był wolny? Nie! To jest najgorsze, najgorsze, najgorsze. O, pięknie, pięknie, pięknie. Nie! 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 Ale nie wszystko stracone. Jeszcze nie wszystko stracone. Nie wszystko stracone. Kurwa, jak, jak ty strzelasz? Co to była za w ogóle dzika faulerka? Ten gościu jest trochę osaczony, więc nie mógł zbytnio nic zrobić. Pan montażysta dzisiaj jest trochę na mnie wkurzony, bo za często do niego dzwonię. I pewnie da napis prawda. Tak jak ostatnio dał napis prawda, że się bardzo tym chwali. A i kom- włączanie komentarzy, nie wiem czy już to mówiłem, ale włączanie komentarzy już nie jest magią. Wiem, jak to robić. I pod wszystkimi filmami już są włączone komentarze, ja je będę czytał. Będę wszystkie wasze komenty czytał.
Zwycięstwo. Pan montażysta ma okropną robotę. Ja poczekam, aż to się zrobi, bo to często długo trwa i wam zatrzymam. Widzisz, panie montażysto, darmowe cięcie panu zrobiłem. No i ostatni meczyk tego pięknego filmu. Aż smutno się robi. Dobra, znowu trzeba wam za... O, już. Znowu wam zatrzymię, aż znajdzie przeciwnika. A jednak szybko to zrobiło. Jak będzie za mało minut, to zagramy jeszcze jeden meczyk normalnie. Nie. I... A raczej będzie dobrze. Znowu Manchester? Tak. Znaczy, jeden meczyk zagrałem i się nie, nie mogłem go wrzucić, bo moja mama sobie drzemkę robi. No i obudza. Dlatego pewnie jestem trochę ciszej niż zwykle. Ale pan montażysta podkręci to w montażu, to nic nie będzie słychać. Mm. Nie, no, no co on robi za podawanie gaming? On chce chyba zremisować ten mecz, tak mi się wydaje. I zrobić jakąś epicką kontrę. Nie! Co to jest za cieszynka? Teraz to już nie jest mi smutno, teraz to już po prostu jestem zmieszany. Bum, pięk, piękne wycofanie piłeczki. Pięknie podajemy do tego zawodnika, który teraz ma swoją ulubioną rzecz, czyli bieganie w kółko. On to uwielbia. On tylko umie strzelać i biegać w kółko. Grać głową. Atakować? Nie, atakują za niego Pele i Beckham. On strzela i się kręci w kółko. I to się właśnie nazywa drużyna. A całą chwałę i tak zgarnia on. Choć on tu robi najmniej. Tylko strzela i się kręci w kółko. Znaczy w sumie Pele też umie strzelać, co właśnie widzimy na załączonym obrazku. W ogóle dlaczego Pele jest taki ciemny? Myślałem, że Brazylijczycy nie są tacy ciemni.
A i w ogóle możecie mi w komentarzach, jako że są na pewno już włączone, podsyłać propozycje, w jakie inne gry poza FIFA byśmy mogli zagrać. Co jaki wolnym, panie, panie. Co pan w ogóle wymyślił? Kurczę bele, kurczę bele, kurczę bele. Mhm. Jest jeden jeden, żeby wygrać hajs musi być dwa jeden. No ogólnie muszę wygrać. Remis mi da tyle samo hajsu co porażka, więc się nie opyla. Nie, nie, to było zbyt... Kurde, to było ład... to było ładne wyprowadzenie piłeczki. Dobra, wiem, że biegniesz do przodu, a nie w kółko, ale dasz chyba radę. No jednak kurde, nie dał rady. Przeciwnik teraz jest tak samo spocony jak ja. Śmieszne by było, gdyby przeciwnik był moim jednym widzem, który najpewniej istnieje. Poza znajomymi i mamą. Szczęsnego ma? Pff, dobrze, że nie widzieli faula na bramkarzu. Bramkarz się po prostu potknął. Ło, Pele! Pele gola! Pele strzelił! Teraz to już jest zwycięstwo i trzeba tylko utrzymać ten wynik. Co? Jak to? To nasza była piłka. Wszyscy widzieli, nasza była. <laughs> Co się stało? A, a spalony! Spalił gola. Ła, a, ha. To, dlaczego bramkarz robi wolnego? Szybko. Teraz to misja to jest granie na czas. Żeby jeszcze drużyny tu przyszła. Co? Jak to? To był, to był out, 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 out.
Uff, to teraz mogę podać piłkę do zawodniku na drugim końcu świata. Tak, żeby pięknie ją wyprowadzić. Nie, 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 nie. Piłka, piłka, piłeczka. Pele, Pele, Pele. Nie, no nie mów. Jak mi strzelą w, w doliczonym czasie i nie zrobię przed nich pięćdziesięciu koła, to po prostu rozszarpię. <gasps> Jo! Widzą się. dwanaście minut jest tylko na filmie. A już następnego nie rozegram. Najwyżej dogram jeszcze jeden odcinek bezmontażowy. Elo.